Pytaliście o showroom. Bardzo się cieszę z tego powodu. Zapowiedź już chyba widzieliście. Też chciałbym zaznaczyć, że dawno tu nie siedziałem. Wiadomo, jak tam grzebię, bo ostatnio w showroom też działał jako troszkę warsztat, <laughs> bo to robi się gdzie, gdzie się da, ale fajnie się tu siedzi. Mercedes.
Brakowało, brakowało.
Mercedes. Namawiałem cię jakby, żebyś się tu pojawił. Nawiązania do poprzedniego odcinka i do twoich marzeń jest bardzo blisko. Z czym trzeba się borykać, kupując stary samochód, który stoi właśnie długi okres czasu, co po prostu musiałeś na starcie w nim zrobić? Skąd taki pomysł zrobienia najlepszego zlotu, jaki w ogóle istnieje? Kiedyś to robili auta, nie? Wcześniej coś mówili, że tu jeszcze jakieś listwy powinny być.
Bo to będzie długa bajera.
No tak, no, jesteś kolejny raz. Sezon pierwszy nas odwiedziłeś i teraz sezon drugi swoją królową kolekcji, co?
Sezon trzeci też przyjedziesz, bo coś tam jeszcze szykujesz, nie?
No tak wiesz, co do sezonu będę przygotowywać jakieś auto. <laughs>
<laughs> No i to mi się podoba. Też jest grubo. I też chyba jedyna w Polsce, tak? Takie tipy, których teraz nie ma, nie?
Słuchaj, przede wszystkim każdy się kiedyś dzielił tą wiedzą. Jest trochę tych projektów w Szczecinie naprawdę na fajnym, wysokim poziomie.
Mówiłem.
Eee, znaczy ja to zawsze wiedziałem, to nie było tak, wiesz. <laughs>
Są auta, gdzie coś wypada, a, a są takie, że nie wypada.
Tak. Wiesz co, ja to zawsze finalnie gdzieś tam zawsze patrzę na siebie, nie?
Naprawdę takie coś wyrzeźbił?
E, tak, tak, tak. I to na tamten czas, nie? I fenomenalna robota, nie?
Naprawdę mega, mega.
Ale tak jak za kulisami wam już powiedziałem, to i tak bym przyjechał, nawet jak już byłby jakaś tam, powiedzmy, brzydka pogoda typu deszcz. No, czego się nie robi dla was, także, także, także bez problemu.
No, dziękuję. No ale trafiło się akurat piękna złota jesień. Spotkaliśmy się tutaj, żeby pogadać przede wszystkim o tym gościu tutaj.
Tak. I nic tak naprawdę nie było tu w okolicy, bo mało tych aut jest.
Ale to auto już naprawdę zaczynało wyglądać i zwracać na siebie uwagę na ulicy, nie? W sensie mówię, no dobra, <laughs> no to lecimy, nie?
No ale ta dziura dalej taka była, że ręką...
Tak. Moja mama weszła do garażu, powiedziała, to auto już nigdy nie będzie, nie będzie jeździło, nigdy. W tej konfiguracji to można się pokusić, że jeden do jeden i drugiego takiego nie ma, nie?
Dobra, to czekaj, bo chyba musimy już wstać do niego w takim razie.
Bardziej wyciągnięty do przodu. No i udało się, że lampy są takie, jakie chciałem. <laughs> Po prostu.
Naprawdę? Grubo. To chyba najstarszy do tej pory, co? Najstarszy. No zresztą wygląda na starego. W sensie taki zardzewiały jakiś.
Wierciłem dziurę, żeby go w końcu wyciągnąć z tego garażu.
Skąd taki pomysł?
W zasadzie to pomysłów było wiele po drodze.
Ja unikam was. Unikałem do tej pory, w sensie nie was, ale waszego samochodu.
No właśnie tak słucham, nie? Bo warto było przyjść, prawda?
<laughs> Waszego samochodu.
Kombinowaliśmy, kombinowaliśmy z synem i w końcu stwierdziliśmy, że zostawiamy tak jak jest. To w sumie takie pierwsze auto, które zrobiliśmy bardziej jakoś. Zrobić auto, które wygląda zajebiście na glebie i ten, no to nie będziesz używał do pracy, czyli trzeba mieć dwa.
No tak. Ciekawostka jest taka, że to zostało wymyślone, żeby on dużo nie palił. To zawsze B M W?
Zawsze.
Od pierwszego zawsze B M W?
Zawsze B M W. Mówię, wszystko.
Ale co, lakierniczo było źle, czy... Aha.
Ten samochód porysowany, poobijany, zderzaki połamane, lampy połamane, tam no dużo rzeczy było takich, wnętrze zaniedbane. Ale tak siadłem, mówię, dobra, podejmę się tego, zobaczymy.